Cześć kochani, zapraszam Was na ofertę specjalną Auchan, czyli od wczoraj do dzisiaj jest specjalna oferta na pączki i tak one się prezentują. Jest takie specjalne stoisko, które ma swoją oddzielną kasę. Życzę Wam smacznego dzisiaj. Mam nadzieję, że będą Wam pączki smakowały. W Lidlu również są fajne promocje. Wczoraj bynajmniej była 3 plus 1 gratis. Można było dowolnie mieszać. I ja się skusiłam na te truskawkowe. Tak więc jeszcze raz życzę Wam miłego, smacznego i lecimy na przegląd do Pepco. Dzisiaj troszeczkę pochodzimy po sklepie, tak więc weźcie kawkę, usiądźcie wygodnie i lecimy na przegląd. Ta tacka tutaj dojechała, widzę 25 zł, ona jest bardzo ładna, taka duża. I tutaj już nie wiem, czy coś jeszcze znajdziemy nowego, ale pochodzimy dzisiaj po całym sklepie. Roślinka wisząca 35 zł, bardzo ładna. No i widzę, że te lampy dojeżdżają pomału już do każdego sklepu, kosztują 60 zł. Z tej nowej kolekcji ostatnio dojechały te nowe podkładki i będą jeszcze w kolorze zielonym, tak więc 8 zł. Tego pojemnika nie widziałam, jest składany, kosztuje 22 zł i widzę, że są tutaj takie ale skórzane uszy, czyli będzie można sobie swobodnie przenieść w dowolne miejsce. I jak widzicie, dojechała do kolejnego sklepu u mnie kolekcja wielkanocna. Jeszcze nie ma wszystkiego, ale są między innymi też te kubeczki w kwiatki. One są bardzo ładne, kosztują 8 zł, a pojemność to 400 ml. Natomiast ta wiosenna kolekcja ma jeszcze taką ładną maselniczkę i tutaj ona dojechała, kosztuje 20 zł. Ten zestaw paterki z tą łyżką do ciasta w zeszłym roku była, kosztuje 45 zł i mamy kolejny nowy kubek, taki wiosenny, 350 ml, pojemność i kosztuje 12 zł.
Jeżeli chodzi o dział dla zwierząt, to kolejne nowe zabawki. Tym razem mamy zebrę i lwa. Kosztują 20 zł i są naprawdę urocze. Na sklepach są takie suszarki na kaloryfer bądź balkon. One są rewelacyjne, jeżeli chodzi właśnie o skarpetki, czy bieliznę, czy jakieś takie cieniutkie bluzeczki. Kosztuje 15 zł. Spinacze zawsze nam się przydadzą, 30 sztuk za 6 zł. I kolejne tutaj propozycje, takie dwie suszarki, zielona 12 zł i różowa 15. Ta różowa po rozłożeniu naprawdę ma bardzo dużo miejsca na skarpetki na przykład czy bieliznę. No i mamy nowości na ciuszkach. Jest taka ładna czarna nowa sukienka, imitacja kieszonek, bardzo ładnie wykonane. Tutaj ona kosztuje 50 zł i rozmiar miałam tutaj 40, ale jeszcze widziałam 44. Jest taka luźna, ładna sukieneczka. Wśród nowości mamy taką koszulę białą z wisienkami. Bardzo ładny, marszczony materiał, kołnierzyk. Kosztuje 40 zł i tu akurat miałam rozmiar 38. I jeszcze jedna jeansowa sukienka, 70 zł. Dodatkowo pasek, z przodu dwie kieszonki. Bardzo ładna i tu akurat był rozmiar 38. I tutaj obok kwiatków pokazały się nowe girlandy, 25 zł. Tak one tu prezentują się na załączonym obrazku. I lecimy na kubeczki. Tutaj już wszystko było, tak więc pokażę Wam może ten w paseczki. On jest taki ładny, ma kolor taki miętowy. Kosztuje 6 zł.
I jeszcze Wielkanoc. Czy tutaj coś pokazało się nowego? Były pokazane te zestawy, ale zobaczcie, ile teraz pokazało się kolorków nowych. I tu na przykład jest fioletowe z różowymi, to są takie zawieszki gdzieś na jakieś girlandy, czy nawet do firanki można przypiąć. Tu już myślałam, że to jest coś nowego, a tu po prostu ktoś uszkodził tą taką girlandę za 30 zł, które poniżej kiedyś pokazywałam Wam w przeglądzie. No przykro widzieć coś takiego, no ale to już jest normą. Dobra, no i zobaczcie, pokazały się tutaj te nowości wielkanocne i tu macie te silikonowe foremki. Pokazały się też te miseczki, no i tutaj nawet te zajączki są. Tak więc mam nadzieję, że do Was też ten towar dojechał, bo w tym Pepco zazwyczaj na samym końcu towar dojeżdża. Są też bardzo ładne chusteczki, takie na stół wielkanocne, 4 zł. U mnie 3 modele do wyboru. Lecimy na dział łazienkowy i pokazały się nowe dywaniki, bardzo ładne, 40 na 60 i kosztują 12 zł. I nawet tutaj spory wybór widzę kolorów, bo jest aż 4. No i mamy tutaj kolejną nowość. Fajny taki organizer na szampony czy odżywki, mydełko bądź gąbeczki w kolorze srebrnym i czarnym. I macie tutaj dwie takie półeczki i za tą nowość zapłacicie 25 zł. No i są cudowne pościele wiosenne, one już wszystkie były pokazane, tak więc może tą Wam przypomnę, 70 zł, 160 na 200 i ma bardzo ładny taki wiosenny wzór. I wśród nowości pokazała się nowa roślinka w takim jasnym koszyczku i kosztuje 30 zł.
I nowa kolekcja, nowa lampka stołowa, 35 zł. Taka podstawa drewniana, piękne liście. Do wyboru macie zielone szkło bądź właśnie takie przezroczyste. Piękna nowość, czekam na Wasze komentarze, jak Wam się podoba. Oczywiście przypominam, że są cudowne walentynkowe hity i do nich z pewnością należy ta świeca. W kształcie ust 12 zł, możecie kupić różową bądź czerwoną. I tym miłym akcentem to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę, jeżeli cokolwiek wpadło Wam w oko. Zapraszam na wczorajszy przegląd. Tam były cudowne, tanie hity do pieczenia, formy silikonowe powróciły w nowej szacie. Pokazały się też nowe wykrawacze za 5 zł. Tam jest 6 sztuk i są ciekawe te właśnie foremki. Tak więc, kochani, życzę Wam miłego dnia, smacznego pączkowania. Mam nadzieję, że miło spędzicie dzień. Na moim drugim kanale Vlog Syla pokazał się wczoraj nowy przegląd Deals i tam jest aktualizacja tego, co jest aktualnie na sklepie. Witam bardzo serdecznie przy okazji nowe osoby. Cieszę się bardzo, że do mnie trafiliście. Dziękuję również wszystkim za miłe komentarze, łapeczki i subskrypcje. Koniecznie pod tym filmikiem zostawcie komentarz na temat towaru, który widzieliście, co Wam się spodobało. A dziś jeszcze wlecą nowości ze sklepu Action. Ale nie, nie, nie tydzień promocyjny, tylko nowości, czyli to, co nowe znalazłam na sklepie. Kończę przerabiać jeszcze kik i dzisiaj na vlog Syla właśnie wlatuje nowy przegląd z nowościami wiosennymi. Tam będą cudowne dekoracje. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam jeszcze raz miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!